Was w takiej, powiedzmy, przedświątecznej serii Pamiętniki Świąteczne. W niej sobie przypomnimy, co było w poprzednich latach w paczuszkach świątecznych. Lecimy. Na pierwszy ogień 2018 rok.
Święta to doskonały czas na rozdawanie prezentów. A jaki prezent chcieliby dostać czołgiści podczas operacji świątecznych 2019? Duże pudełka oczywiście. Wybierz skrzynię z czterech różnych kolekcji. Nowy Rok, Boże Narodzenie, Księżycowy Nowy Rok i Magiczny Nowy Rok.
Standardowo.
Wielka skrzynia zapewnia trzy prezenty. Dwie dekoracje z wybranej kolekcji, jedną piątego poziomu i jedną losowego poziomu. Trzecim prezentem jest złoto. Dodatkowo w skrzyni może się znaleźć jeden z następujących prezentów. Dni konta premium, kredyty, jeszcze więcej złota lub jeden z pojazdów premium KW-222, LFH-18B2, M4 Improved, Turan 3 oraz groźny Defender, potężny Skorpion G, podstępny E25 lub nowy niepowstrzymany IS-3 Autoloader, który może zaskoczyć przeciwnika, strzelając trzy razy z rzędu. Jest tego więcej. Coś wyjątkowego dla was na tę porę roku.
No, standardowo premki ósmego poziomu, niskiego poziomu i
Możecie zdobyć jedną z czterech nowych legendarnych skórek w formie losowego prezentu.
skórki 3D.
Skórki zmieniają wygląd zewnętrzny waszych ulubionych pojazdów i sprawią, że będą się one wyróżniać. Oto IS-7, gotowy do bitwy podczas wojny atomowej. Grill 15 pokryty siatkami i kratami chroniącymi przed granatami. Bat Chatillon 25T, udekorowany kirysem, hełmem i mieczem francuskiego kawalerzysty. I T-57 ze specjalnym kamuflażem do zwalczania piechoty w dżungli. Skórki te można znaleźć tylko w tegorocznych wielkich skrzyniach. Przygotujcie się na święta i nowy rok. Wybierzcie prezent dla siebie i swoich przyjaciół.
No. Generalnie to chyba były pierwsze paczki z tego, co kojarzę. Bo operacje świąteczne to jeszcze były co najmniej jeszcze rok wcześniej, ale paczek chyba nie było. Co najmniej nie dokopałem się do takich informacji. Więc no. Święta 2018-19 mamy już odhaczone. I nie.